Waldek, zaliczka 2-1 z Wisłą Kraków w półfinale Pucharu Polski. Jesteście zadowoleni z tego rezultatu?
Znaczy tak na gorąco po meczu można powiedzieć, że mały niedosyt jest, ponieważ szczególnie po pierwszej połowie stworzyliśmy sobie kolejne sytuacje, mogliśmy przeciwnika dobić, tak się nie stało, no i w drugiej połowie straciliśmy bramkę, a wiadomo, bramki, jeżeli drużyna strzela na wyjeździe, to jak Wisła, to mogą liczyć się podwójnie i to trochę nas boli, jednak przed rewanżem jesteśmy w lepszej sytuacji i to jest najważniejsze.
Pierwsza połowa dzisiaj w wykonaniu Śląska bardzo dobra. Nie wiem, czy nie najlepsza w tej rundzie, w tym roku, ale coś się stało w przerwie, bo w drugiej połowie to Wisła była stroną atakującą.
No dokładnie, ciężko powiedzieć, co się stało w drugiej połowie. Być może trochę zbyt pewni siebie byliśmy. Przed meczem powiedzieliśmy sobie, że najważniejsze jest, żeby nie stracić bramki u siebie, tak? Niestety nie udało nam się tego dokonać, jednak tak jak już powiedziałem, udało się wygrać i nie ma tutaj co załamywać rąk, trzeba walczyć dalej.
No tym bardziej chyba ciebie cieszy gol, kolejna ładna bramka. Przyzwyczaiłeś kibiców, że te twoje trafienia są niezwykłej urody.
No tak, fajnie, że moja bramka przyczyniła się do tego, że wygraliśmy. Była, można powiedzieć, że fajnej urody, więc tym bardziej mnie to cieszy jednak i tak jak mówię, no. Jest wygrana, jednak wolałbym, żeby z tyłu było 0.
Teraz trudny mecz ligowy w Warszawie. Jak siły? Myślisz, że zdołacie się zregenerować przed meczem z Polonią?
Znaczy, wydaje mi się, że tak. Jesteśmy dobrze przygotowani do rundy, wychodząc na boisko nie kalkulujemy, gramy do ostatniej minuty. Często było tak, że przegrywaliśmy, a w końcówkach spotkań udało nam się obrócić szalę zwycięstwa naszą korzyść i tak jak już powiedziałem, wydaje mi się, że jesteśmy do tej rundy dobrze przygotowani i powinniśmy dać radę w Warszawie.
No i po Warszawie rewanż w Krakowie. Myślicie, że to już jeden krok od europejskich pucharów?
Wiemy, że czeka nas tam ciężki rewanż. Tutaj nie ma tego co ukrywać. Wisła szczególnie u siebie jest bardzo wymagającym rywalem. Mają w swoim zespole zawodników, którzy z niejednego pieca chleb jedli, więc czeka nas tam na pewno ciężka przeprawa.